Także hej, cześć, siemanko, z tej strony Jakubek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny w Robloxa. Ostatni odcinek był mniej więcej ponad tydzień temu, dlatego dzisiaj kolejny odcineczek, tym razem z Jailbreaka. No i ten. Właśnie nagrywam z kamerką pierwszy odcinek, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Sprawdzałem przed odcinkiem, więc powinno być ok. No i co? Lecimy, uciekamy szybko z więzienia. W ogóle tutaj się brama otworzyła? Aha. Dobra, to dzięki, tak jakby. No i dzisiaj sobie będziemy zbierać, myślę, albo na jakieś autko, albo na samolot, chociaż na samolot to no, będzie ciężko. Wlatujemy oczywiście sładą, jak standardowo. Sobie ja wrócę. No i co? Lecimy. Dziękuję wam za 3 łapki w górę pod poprzednim odcinkiem, tak to powiem, pod poprzednim odcinkiem 3 łapki w górę i 0 łapek w dół, co mnie bardzo ucieszyło. Co? Polecam subskrybować ten kanał i dzwoneczkować, żeby nie przegapić żadnego kolejnego filmu. No i co? Lecimy już. Wsiadamy do naszego słota, ja sobie tylko zalokuję, żeby jakiś niepożądany gość nam nie wsiadł. Mam tutaj na myśli policję oczywiście. No i zaraz sobie weźmiemy nasze Lambo. Nie będziemy zajeżdżać do bazy, bo to nam zajmie kupę czasu, jeszcze ta przemiana w Lambo i w ogóle. Tutaj od razu możemy sobie przecież przemienić, nie? Dobra. Spawn. Okej, spawn Lamborghini. Oczywiście nie wyjedziemy takim fabrycznym Lamborghini z garażu. Wiecie co, chyba trochę ściszę, bo mi się wydaje, że troszeczkę za głośno może być. O, tak chyba będzie lepiej, dobra. Nie wyjedziemy takim fabrycznym, bo to będzie wstyd po prostu. Trzeba tutaj pokazać, że jesteśmy czegoś godni, no i mamy te nasze Lamborghini, które na live'ie przy pomocy serdecznego Uniolola, czyli Magdy. Dziękuję Ci za to jeszcze raz bardzo serdecznie, że pomogłaś mi uzbierać te pieniądze oraz dziękuję oczywiście Wam, że wtedy byliście ze mną na live'ie. Widzę, że pociąg jedzie i to jest dobra rzecz. Dobra. Pędzimy. No, jakoś się udało. Tylko teraz tego nie spalić. Dobra. Dobra, tu jest otwarte. Skarbiec otwieramy. To będzie taki luźny odcineczek, nie? W którym po prostu obrobimy parę tam rzeczy, nie? To będzie po prostu taki luźny, fajny odcinek. Uzbieramy sobie konkretną sumkę. Pamiętajcie o wysyłaniu skrzyneczek pod nick, który macie w prawym górnym rogu oraz który będzie w opisie. Okej, mamy level 9. Wow. Nieprawdopodobne. Ty, tu jest jakieś fajne autko, ale za 500 to jest chyba Bugatti. Jeśli dobrze się nie mylę. Nie jestem jakiś dobry, jeśli chodzi o auta, więc...
Jezu, co to za oczopląsy są? Halo! Halo! Ja nie będę oślepiał moich widzów. Ała, aż mnie oczy bolą. O! O! Jailbreak oślepia graczy. Dobra, zobaczmy, jak wygląda jubiler. Jest zamknięty. Czy ja trafiłem aby na pewno do jailbreaka? Bo taka sytuacja to mi się nie przypomina. Okej. Tak jakby no, nie wnikam. <sighs> Dobra, lecimy dalej. Muszę znaleźć jakieś auto, bo na razie to jest słabo. No a kupionego to nie mam, bo to kosztuje tam 400 chyba robusów? 50, no. Czyli nawet by mnie na to było nie stać. <clears throat> Okej, tutaj już mamy Lamborghini, ktoś nam podstawił. Ja się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że nie będzie zablokowane. Tu jest za 50 tysięcy, to jest ten Mustafa. O, dziękuję. Tak sobie jedziemy, pojedziemy to przerobić. Jest otwarty bank, ale karty nie mam, więc jest słabo. Dobra. W ogóle jak ja dawno nie grałem w jailbreaka, moi drodzy. Ja strasznie dawno nie grałem w jailbreaka, to jest niemożliwe. No tak. Jeśli będziecie chcieli Counter-Strike'a Global Offensive, tego prawdziwego, nie? No to napiszcie w opisie, bo nie wiem, no... Napiszcie w opisie, czy po prostu chcecie tego Counter-Strike'a. Dobra, lecimy dalej. Muszę tutaj zakręcić, bo pod tamtą górę nasze Lambo nie da rady wjechać. Dobra. Jesteśmy. To będzie taki luźny, 15-minutowy, powiedzmy, odcineczek, tak? Dobra. Wjeżdżamy naszym Lambo. I lecimy. Tylko gdzie by tutaj pojechać? Właśnie. Jezu, co wy zrobiliście z tym jailbreakiem? Dlaczego tu jest oczopląs? Jubiler nadal zamknięty, to lecimy do jailbreak planta. Już się bałem, że się zablokuje. Dobra. Jezu, ten oczopląs. O Jezu. Przez jailbreaka będą musieli mi zdemonetyzować film. Dobra. Stajemy tutaj. Co jest? Dzięki. Oj, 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 oj. Ziomek też dobrze sobie nie poradził. Ja muszę poczekać, aż się mi tak jakby odrodzi HP do powiedzmy połowy, bo nie chcę zginąć <clears throat> na samym starcie. Jezu, jaką chrypkę dostałem. Dobra.
Żeby nie dostać głupio obrażeń, to zrobimy tak to. Tak. I tak, dobra. Mamy to. <clears throat> Ty, patrzcie, teraz są nawet te liczby. To ja tego nie wiedziałem, że tyle update'ów było. To muszę zrobić. Inne, halo. Inne poproszę. Dobra, czyli to będzie tak. To jest tak. To będzie tak. Cyk. To będzie tak. To będzie tak. To będzie tak. I to będzie tak. Dobra, mamy nasze uranium. Musimy teraz pędzić do bazy. Dobra. Słuchajcie, dobrze, że na live zrobiłem to Lamborghini, bo ja bym nie wytrzymał, moi drodzy, no. Nie wytrzymałbym. <clears throat> Dobra, lecimy. No bo jakbym normalnym samochodem miałbym jeździć teraz do bazy z tym uranium, no to bym nie wytrzymał, no. To by było jakieś 3000, nie? A teraz to może być nawet 4 XD. No dobra, pędzimy. Może się uda nawet 4... Nie, nie uda się 4500. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, nie będę robił starta, bo kiedyś się tutaj wywaliłem na głupią mordkę swoją. No, tak jak teraz. No i po prostu straciłem czas, no i miałem tylko 3000 chyba uranium. Dobra, lecimy, bo ja tutaj spędzam czas na gadanie, a nie na jeżdżenie do celu. Dobra, będzie 4. 4300. Ładnie nam to poszło. Mamy 40 tysięcy. Dobra, to myślę, że co? Zrobimy jeszcze z jeden rabunek i będziemy się z wami żegnać. Tak jak mówiłem, to będzie taki luźny odcineczek, bo nie było odcinków. Dobra, lecimy. Może teraz sobie polecimy do tego jubilera. Bo nie wiem. A, bo oni już obrabowali. Fajnie. Dobra, to może będzie ten, muzeum. Ja w ogóle jakoś olewam to muzeum. Dawno nie rabowałem muzeum w ogóle. Bardzo dawno nie rabowałem muzeum. Dobra, no to lecimy. Jest ranek, więc teoretycznie może być otwarte. Ale zobaczmy, czy ta moja teoria się sprawdzi w praktyce. Dobra. Ci w ogóle czekają chyba na pociąg, a ja ominąłem skręt.
Ojej. W ogóle fajnie by było, gdyby kiedyś te kolce tutaj od kół, na przykład, nie wiem, przedziurawiały inne koła albo zadawały obrażenia. To by było fajne, gdyby Jailbreak coś takiego zrobił, nie? No bo to jest tylko na razie dla wyglądu, nie? A fajnie, gdyby było na przykład do zabijania. Wtedy to pojazdy stałyby się niebezpiecznymi robotami. Co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzach. Dobra. Jesteśmy już tutaj przy muzeum i jest otwarte. I czemu się te drzwi otwierają? Czy był jakiś update z otwierającymi drzwiami? Czy ja po prostu tu nie wiem. Okej. Okej. Po prostu chyba jest jakiś bug. Tak. Bug jest. I muzeum zostało już otworzone. I ja nie zdążyłem. A nie. Dobra, dynamit. No to wbijamy tam do środka. Jezus Maria! Dobra, udało się. Ja się bardzo cieszę, bo nie zadałem prawie w ogóle obrażeń. Dobra, jedziemy, lecimy po jedną kostkę. W ogóle ja w ogóle w tym muzeum... W ogóle ja w ogóle, to fajnie. Nie rabuję tych obrazów, które są po drugiej stronie. Nie wiem dlaczego, nie wiem czemu, ale tak bywa. Widzicie, jaki parkurowiec jestem? To już jest zrobione w ogóle. Aha, to fajnie masz. To fajnie masz, ziomek. Fajnie. A i w ogóle jakichś dwóch nubów chyba weszło. A, bo on nie umiał tego otworzyć, zakładam. To jest takie proste, serio. I trzeba tylko poklikać. Dziękuję. Pull the lever. Mogę wyjść? Haha. <clears throat> Dobra, to my lecimy do muzeum, Elko. Dobra. <clears throat> Obrabujemy muzeum, to już będzie koniec naszej wycieczki po jailbreaku. Dokładnie tak. Ja się jeszcze tylko wtedy z wami pożegnam. Zrobię fajnego screena na miniaturkę. No i będziemy się żegnać, tak? Dobra. Pamiętajcie, żeby wysyłać mi skrzyneczki. Nick macie w prawym górnym rogu oraz nick będę dawał w opisie. Dobra. No to co? Wysiadamy. Cyk. No i co? Ja się chyba tutaj z wami pożegnam. Mam nadzieję, że film wam się podobał. To był taki krótki, luźny film, tak? Z kamerką, co jest bardzo, myślę, fajne. No i co? Było fajnie, tak? Udało nam się obrabować te trzy rzeczy bez zabijania.
No i co mogę tutaj powiedzieć? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że łapeczka i subskrypcja już jest zostawiona. No i co? Nick w prawym górnym rogu, ostatnia szansa do zobaczenia oraz będzie w opisie oczywiście do wysyłania skrzyneczek. No i co? Ja Wam bardzo dziękuję z całego serduszka za oglądanie. No i cześć!